And I think to myself, what a wonderful world.
Hejka, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony LilianneSolis, a na waszych ekranach gra Honkai Star Rail i witam was w odcineczku z wishowania. Będę warpowała na Kafkę, którą tak naprawdę chciałam od jej premiery, ale gdzieś tam po drodze był Jing Yuan, gdzieś tam był Blade, gdzieś tam był Dan Heng, więc nie skusiłam się na nią aż tak bardzo, ale jak jest rerun, to po nią wracam od razu. Tak jak widzicie, PT mam nabite 45, już trochę gdzieś tam, chyba na Argentim trochę sobie gdzieś tam podbijałam PT, no i B mam gwaranta, ponieważ ostatnio wpadła mi Bronya. Z czwóreczek najbardziej będę celowała tutaj w Nataszę, ponieważ wiadomo, muszę używać healera z przyczyn oczywistych, a mam chyba na E1 czy na E2, no i chciałabym dobić do C6, jakby się dało. No i bez zbędnego przedłużania, czekajcie, kupię sobie te warpy, żeby mi nie pociągnęło za primo, tylko sobie dokupię. Ładnie. Boże, ale potem muszę sobie stop klatkę, albo nie, zrobię sobie screena. Nigdy w życiu nie miałam tak dużo primogemów. Chyba nigdy w życiu nie miałam aż tak dużo. Mam gwaranta, 50 PT i jeszcze 205 wishy. To jest... Nie, bardzo długo to zbierałam. Nie wydawałam tych wish... Znaczy dobra, podbijałam PT na Argentim, ale całość uzbierałam od bannera Dan Henga. To jest jakieś sierpień. No, pół roku zbierania, ale... Boże, Kafka. Come. Come home, habibi. Nie, nie tym razem. Czy Natasza, czy ktoś inny? Uwaga, uwaga, czwóreczka. A może broń? Nie pogardziłabym jakąś bronią, ale Natasza, Natasza... Dziękuję. <laughs> To chciałam. Ach, oby mi reszta. Uuu, Serval! Chciałam powiedzieć, że oby reszta. Reszta warpów też poszła w Nataszę. Co jest? No nie ukrywam, bardzo ładny warp. Dyszka poszła i trzy postacie jakby... Kurde, szapoba. Ale tutaj chyba też mi poleciały czwóreczki. Nie widziałam, żeby bilet był tęczowy. Chyba czwórki, tak na 99%. Tak. Bez strzału czwóreczki, ale może znowu trzy postacie. Nie, no teraz powinien być jakiś light cone. Uwaga. Czy to będzie... Uuu, coś czego nie mam? Nie, mam go już. Myślałam, że coś może nowego. Coś, czego nie mam jeszcze w kolekcji. No dobra, coś jeszcze? Nie. No dobrze, no to jakieś tam R też sobie przygarnę. Kafka. Chodź. O, Jezu, jak to wyraźnie widać! A ja tam się doszukuję. Pół roku nie wishowałam, to potem szukam jakiegoś małego, drobnego szczegółu. A może jednak piątka? Uff. Ale poleciał pompon. A może tak, wiecie, wygram Kafkę, a potem po gwarancji jeszcze standard? Kafka.
No, prawie, Kafka. Też fioletowa, lekko. Na ostatnim będzie, nie? Na ostatnim. Ech, na ostatnim. Zero szans na pięciogwiazdkową standardową. Jest kawencja. Jej! Screeny pamiątkowe zrobione, to mogę sobie oglądać, tylko tutaj chyba nie mogę zmienić postaci, nie? No, to sobie wybrałam miejsce ambitne teraz do oglądania.
A few games of chess will while away the time.
Dobrze. Tu jest bardzo ambitne miejsce, wiecie, Herta, Kafka, te sprawy. Ale chodź, pokaż się. Czekajcie, czekajcie, nie, nie, nie. Zamiast generała.
Oh, we meet again.
Ja myślałam, że powiesz, że we meet again, lady. Jest, ale... A! Mam! Mam duo! Ona ma takie martwe te oczy, trochę jak Childe z Genshina, aczkolwiek uwielbiam to, że ona jest cała taka elegancka w tym designie. Tu jakiś kolczyk taki ładny, ale ty masz tylko jeden ten kolczyk, czy dwa masz? Nie, tylko jeden, ma jakąś taką perełkę. Jezu, no i ta animacja. A ty nucisz? Jezu, ona coś nuci tak jak na trailerze, no nie na trailerze, tak jak na pierwszej cutscence gdzieś tam jak zaczynaliśmy grę, to ona też tam właśnie... Ale coś, co mi się też giga podoba w jej designie, to są te takie szelki, czy paski, nie wiem, nie, nazwijmy to szelkami. Wiem, że to nie są szelki, ale te szelki tutaj na klatce piersiowej są giga. I tutaj ta kołnierzyk? Znaczy nie, bo kołnierzyk to jest ten paseczek tutaj, na kołnierzyku też jest super. To w ogóle mi się <laughs> wygląda, ma taki kształt trochę <laughs> jak agrafka. Wiem, że to nie jest agrafka, ale tak to wygląda, to jest pewnie jakiś czoker. No, coś, nie, w sumie to nie jest czoker, bo jest na kołnierzu. No ale dobra, no to ten czoker z takim sznureczkiem. No i to mi się giga podoba, to taka chusteczko w sto... Jezu, ale ja Honkaja uwielbiam za szczegóły. Czy wy widzicie, że jakby w środku ten płaszcz też jest różowiutki? Jakby tak jak on tutaj z tyłu ma te rzeźbienia, tak to przestań się ruszać. Tak jak on z tyłu ma tutaj te rzeźbienia, to on w środku też je ma i one są różowiutkie. No i absolutnie cudowny ma ten motyw pająka, że tutaj na tych rękawkach. W ogóle te rękawki, Jezu, chciałabym taką koszulę z takimi rękawkami, z takimi, wiecie, jak koszula poetów jakaś taka. Taka niby falbanka, ale jednak to nie jest falbanka, taka... No i ten pasek tutaj, jak ładnie się ten materiał jest taki jakby jedwabisty, że się tak odbija i ten ala pająk na plecach też jej się odbija, że nie jest taki jakiś matowy, wtopiony i tutaj te takie... Co to jest w ogóle, no jak to nazwać? Te jakieś pierścionki z tą pajęczynką i tutaj ma jakieś paseczki i tu ma tą szmatkę, chusteczkę, no ładno, no podoba mi się. Bardzo lubię... A co ty tak stoi? Ej, ona ma nawet na butach pajęczynkę, tutaj widzę na kozaczku. Tu ma pajęczynkę, a drugiego masz totalnie... <laughs> To w ogóle... Czemu ona ma jednego buta krótkiego, a drugiego ma długiego? Czy to jest jakaś rajstopka? W sensie, bo one są identyczne, a co to jest to?
Nie wiem, co to jest, ale nie wygląda mi to na rajstopkę, tylko na buta. A czemu ten jest krótki? Nieistotne. Uwielbiam Honkaja za te wszystkie szczególiki, że tutaj na przykład materiał się błyszczy. Przestań. Tutaj materiał się błyszczy, tu się błyszczy, tutaj jakieś te motywy pajęczynki, tutaj paseczki, w środku płaszczyk jest w ogóle różowiutki, no i ten motylek tu! Jezu, jak ja ostatnio dopiero się skapnęłam, że ona ma taką przypinkę motylka. Jest absolutnie cudowna ta broszka, ale najbardziej iconic to i tak są te okularki, gdzie na jednym z live streamów jak były chibi wersje właśnie Kafki i chibi wersja Blade'a i byli voice aktorzy, no to Kafka gdzieś tam pożyczyła małemu chibiemu Blade'owi te okularki, on je tak założył, tylko nie jakby na głowę, tylko na oczy i tam udawał szpanera. To po prostu, mam nadzieję, że będzie moment w tej grze, gdzie Kafka założy te oksy i tak wiecie, będą wybuchy, pościgi i ona założy te okularki i tam wszystko będzie się w tle walić. Ale oprócz tego, słoneczka, chciałam zrobić coś jeszcze, ponieważ dzisiaj wszyscy dostali doktorka. No i doktorka chciałam, specjalnie czekałam na to, żeby go odebrać razem z wami. Uwaga, uwaga, honorowy moment. Jej! Bardzo od rana mnie kusiło, żeby odebrać tego maila, ale musiałam się powstrzymać i czekałam specjalnie do wieczora, żeby zacząć nagrywać i móc go razem z wami obejrzeć i go dostać. No czemu nic nie powiedziałeś? Ty jakiś milkliwy jesteś? Nie masz voice aktora? Przepraszam? Kochany, czemu ty nic nie mówisz? Jezu, no ale ja tak w nim widzę Alka po prostu z Genshina. No fryz ma 1 do 1 jak Alhaitham. Ale oczy to ma totalnie po Kawechu. Jak to jest ich dziecko z jakiegoś innego uniwersum, to ja się nie zdziwię, bo to jest tak totalnie łączony projekt, że oh my gosh. Co by nie było, czy jest darmowy, czy nie, i tak podoba mi się jego design, jakby fryz ma skopiowany od Alka prawie 1 do 1, ale ten jeden kosmyk włosów, który ma na twarzy, jest absolutnie, dodaje mu uroku i ten dodatek we włosach. To jakiś taki jakby liść laurowy, coś, jakieś takie nawiązanie. No i ta animacja to po prostu kojarzy mi się z każdą książkarą, którą również jestem. Książka musi być idealna, czysta. Rozumiem cię, doktorku. Fajną ma tą sowę tutaj. Zastanawiam się, czy ona będzie gdzieś tam jakoś wyjaśniona, czy to jest tak po prostu przypadkiem. W sensie, czemu jakby cały ma taki grecki wygląd i tak dalej. Tutaj rozumiem liście laurowe i te sprawy. Ale czemu sowa? Bo mądrość, czy o co chodzi? Jakiś związek z EPC i tymi innymi związkiem geniuszy? Coś, coś? Jak gdzieś tam na likach widziałam właśnie doktorka, to tak miałam, a ale połączenie Alka z Kawechem, a w sumie to taki odgrzewany kotlet. Aczkolwiek teraz jak tak na niego patrzę, to podoba mi się ten motyw grecki, że tutaj jakby ta strona taka jakby miał marynarkę, ale ta z tym białym bardziej nawiązuje właśnie do tych greckich szat. No ładny. Jednak ładny, jednak mi się podoba. No i znowu to samo, że wszystko tutaj się błyszczy. Nie jest matowe, tylko wszystko tutaj się świeci, rusza, zależy od kąta padania słońca.
No i ta iconic klata, która jest odsłonięta, no po prostu icon. Teraz mogę tylko czekać, aż pojawi się w grze Aventurine i będę mogła podejść do niego jako doktorek i zrobić całą sesję zdjęciową i powiedzieć: a to on, to ten, z którym masz Lightcona, o co chodzi z tą bronią, ja chcę wiedzieć, jaka jest etymologia tego zdjęcia. Swoją drogą, jak ja zobaczyłam, jak po raz pierwszy jak wygląda Aventurine, gdzieś tam na pierwszych modelach i potem pojawił się jego voice actor gdzieś tam w questie z Topaz, to ja miałam takie, o mój Boże, to będzie postać, w której się zakocham i mam nadzieję, że się w nim zakocham, jak zostanie wydany. I wiem, że będę na niego polować i czekam na niego bardzo mocno, chyba najbardziej aktualnie ze wszystkich postaci. No może jeszcze Sunday. Sunday też jest taki, ale on się wydaje bardziej enigmatyczny. Aventurine to jest coś, co uważam, że będę musiała mieć i to będzie mój must have i to będzie mój prawdopodobnie main, przynajmniej tak mi się wydaje po pierwszych kwestiach, które miał w grze. No i muszę się dowiedzieć, o co chodziło z tym Lightconem. Muszę. No po prostu o co chodziło, że doktor Ratio groził mu bronią, a ten jeszcze se wziął ten pistolet i se tak, a dobra, jak chcesz to strzelaj, jakby, kurde, no, <laughs> muszę wiedzieć. A drugą rzecz, jaką muszę wiedzieć, to czemu on nosił w questie tą dziwną statuę na głowie i czemu on robi swoją... Ale się zepsuło! I czemu on <laughs> robi swoją podobiznę? Widziałam gdzieś tam na trialce, że mopki atakują tą statuę. Nie wiem w sumie po co, bo to nie ten typ gry. Aczkolwiek ciekawy motyw. Czekajcie, bo ja jeszcze miałam wcześniej uzbierane 7 srebrnych warpów, 8 przepraszam, i teraz za wylewelowanie postaci dostałam 2, więc pozwolicie, że może coś tutaj mi wypadnie ciekawego, bardzo na to liczę. No dobra, może jak nie piątka, to chociaż jakaś ciekawa czwórka? Coś, czym mogę się pochwalić na nagraniu? MiHoYo, proszę? No dobra. 3, 4. Pokaż, Pompon, co tam masz w ekspresie. Mam nadzieję, że będzie to Guinaifen, ponieważ albo Hania, albo może być ta nowa Shui, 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 chyba Shui. Bo ich nie mam. Kogoś jeszcze nie mam, ale nie pamiętam. Tylko nie Lightcon. Już mam. O mój Boże! Powiedziałam to! Dziękuję, MiHoYo, dziękuję, dziękuję. Chciałam, chciałam. Zdobyte. Warto było jednak włączyć <laughs> nagranie. Oh my god! Dostałam! Wyproszone! Jak wyproszone! Nie mogę! Chodź tu. Hanią to już się zachwycałam, jak była jej premiera na trialce. To po prostu jak zobaczyłam jej normal atak z tym pędzlem, to miałam taki, ja pierniczę, jakie ładne.
Absolutnie prześliczne ma to malowanie nie, no jakby to nie jest do końca takie in-game, jakby wiecie, Kafka ma takie... Gdzie ty jesteś, Kafka? Oni wszyscy mają takie ataki jakby in-game, tak to nazwijmy. A ona ma takie, te maźnięcie palcem wydaje mi się takie z innej rzeczywistości, totalna inna kreska, taka bardziej komiksowa. O, teraz widzę, że ona z jednej strony tych różków, tego wieńca, skrzydełek, nieważne, no, tego czegoś, ma frędzelek. Jezu, ale ona też ma taki śliczny design, taki estetyczny. Taki chiński, ale estetyczny. Tutaj to coś na nóżce jest giga ładne od tej sukienki, spódniczki. Śliczne jest to coś. Kojarzy mi się trochę z... A co ty tu piszesz?
Time I spent with sister today was temporary, fleeting, momentary, gone in the blink of an eye.
A to są te notatki takie jej? Jezu, Jezu, dziewczyno! Ten notatnik płonie trochę. Złem.
Maybe not.
Ej, ej, patrzcie, to jest tam achievement, a za co? Ona powiedziała, że czy ją siostra wzywa na tą animację, co przed chwilą i dostałam achievement. Za co? Aha, czyli ona ma achievement za wysłuchanie jej animacji. Ciekawe, niechcący zrobiłam. No to śmiesznie. A jakiego masz case'a? Nie no, case'a masz takiego estetyczno-czarno-złotego. Pasuje ci, tutaj jest jakiś kwiatek. Wygląda trochę jak część twojego paska. Nie, ale ładny ma ten design, taki mocno chiński i tak dalej, ale... Jezu, Jezu, ale od tyłu ile ona ma zdobień, to jak ptak wygląda, taki wiecie, krz, krz, skrzydła ptaka Feniksa. No, słuchajcie, w każdym bądź razie MiHoYo mnie bardzo po prostu hojnie obdarowało. Mam nadzieję, że w następnym wishowaniu również będzie tak hojnie. Jest Kawusia, jest doktor... Tak, Blady, ty też jesteś, nigdy o tobie nie zapomnę. Jest doktorek, jest Hania, no po prostu życie umierać. Jeszcze ile mi tam konstelacji wpadło. Doktorek za darmo, wiadomo, co darmowe to cieszy jeszcze bardziej. No i Hania wyproszona po prostu dzisiaj przyszła do mnie. No, żyć, nie umierać, nic dodać, nic ująć. Słońca, ja dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie tego wishowania i do zobaczenia w następnych. Pa, pa!